No i jeszcze teraz wytłumaczę. Po złożeniu tego wszystkiego, tu jest akurat taki bolec sadzony, ponieważ śruba gdzieś mi zginęła, ale mówię, po zakręceniu tej górnej części, czyli mówię o tym, i założeniu tłoczyska i tego wszystkiego, zakładamy na podstawę tą pompę. Jeszcze jest taka część tutaj, zawór bagnetowy, który jest w rurze i spiera się na tym właśnie, na tej podstawie, którą się mocuje do pompy. Tu trzeba wymienić też uszczelki. Akurat tu jest troszkę większego rozmiaru, ale mówię, trzeba dopasować tą uszczelkę, ponieważ tu jest też taka kryza. Uszczelkę zakładam. O, to jest zawór zwrotny, który powoduje zablokowanie spustu wody. Można też zastosować zawór zwrotny dostępny ogólny w sklepach takich hydraulicznych. No i jeszcze tutaj zazwyczaj na podstawę wymieniamy tutaj nową uszczelkę, dajemy na tą podstawę mocującej do która jest szpilka. Mówię o tej uszczelce tutaj. Nową uszczeleczkę dajemy. I skręcamy wszystko do podstawy. Zalewamy pompę i mówię, przez pierwsze kilkaset popchnięć będzie ciężko na pewno chodzić, bo to jest nowa uszczelka. Ona się później dotrze samoczynnie i będzie pompa chodzić jak nowa. Można wymalować takie pompy według własnego widzimisię. Dobra, dzięki za uwagę.